Zgodnie z kolejnością zaopiniowaną przez Prezydium Sejmu i Konwent Seniorów. I tu uwaga do Państwa, dzisiaj nie będzie bloków głosowań, ani tego proceduralnego o piętnastej, ani tego, który mieliśmy zaplanowany za chwilę. Za dużo posłów jest nieobecnych w związku z wyjazdami. Tak. Szanowni Państwo, jak wy wyjeżdżacie, wszyscy wyjeżdżają, jest dokładnie tak samo. Sejm jest od tego, żeby podejmował decyzje, a nie od tego, żeby sobie stwierdzał braki kworum. I to jest nasze zadanie, z którego rozliczą nas wyborcy. Więc, więc chcę Państwa poinformować, że blok głosowań wszystkich, i tych komisyjnych, i tych związanych z proceduralnymi kwestiami, jeżeli dzisiaj będą zgłoszone sprzeciwy w pierwszym czytaniu, będzie jutro o godzinie dziesiątej. Te propozycje zaopiniował pozytywnie Konwent Seniorów z wyjątkiem posła Suskiego, który jasno i wyraźnie prosił, żeby o tym poinformować. Uczciwie o tym informuję. Posłowie, którzy są nieobecni, są ze wszystkich klubów. Rząd jest w Pradze na konsultacjach międzyrządowych z... Ja to rozumiem, natomiast moim zadaniem jako marszałka Sejmu jest doprowadzić do tego, żeby Sejm nie tylko gadał, ale też konkludował, żeby głosował i żeby te głosowania były konkluzywne, żebyśmy rozstrzygali sprawy. Taka jest, taka jest. Głosu... Zaraz będziecie głosować, będą wnioski formalne, karty się zagrzeją. Natomiast chcę Państwa poinformować, że taka jest decyzja Prezydium, zaopiniowana pozytywnie przez Konwent, oczywiście przy głosie przeciwnym posła Marka Suskiego, reprezentującego klub PiS, a informacja w tej sprawie oraz harmonogram planowanych posiedzeń zespołów poselskich, a także wykaz ustaw, które Senat przyjął bez poprawek, dostępne są w systemie informacyjnym Sejmu. Proszę pana posła sekretarza o odczytanie komunikatów.